Chyba powstanie jednak ten odcinek. Rodzinne bieganie, mąż z żoną. Power and Packer w Wisełce. Czekamy, aż żona złapie oddech. Znaczy puści muzykę. <laughs> Także dostosowujemy tempo do mojej kruszyny. Czekamy na nią.
To górki są.
Tak, tak. Tak, muszę się nauczyć tempa mojej żony, żeby nie zostawiać jej z tyłu, żeby nie mówiła później, jaka jest ona pokrzywdzona przez tego niedobrego męża. Tak, muszę się chociaż na filmie trochę wybielić, skoro w życiu jestem takim niedobrym od 17 lat już paskudnym mężem.
No jesteś dobrym kochankiem.
<laughs> Cicho, bo to inni będą oglądać. <laughs> Tak, przez lata śmiałem się z mojej żony, że ona mnie tutaj do biegania zachęcała. Ja się nie chciałem ruszać, tylko w łóżku najlepiej spać, odpoczywać ciągle. A tutaj zostawiam moją kruszynę z tyłu, no. Proszę bardzo, puszczamy moją Panamę przodem. Jesteśmy na... No, zaraz ukończymy drugi kilometr. Tam już, moi mili, przez drzewa widać morze, więc zbiegniemy sobie lasem wzdłuż naszego pięknego Bałtyckiego Morza. Zmęczyłem tą moją niewiastę dzisiaj. Stanie pewnie na 5 kilometrach, bo już żona opcjuje za powrotem. Nadbiega i ona jak wicher, wszystkie liście unosi. Tak, cieszę się, że moja kruszyna
Dobrze, że innych rzeczy z nimi.
pozwoliła mi ze sobą biegać. Naprawdę. Motywuje mnie ta żona moja cały czas.
A ty trzymasz tempo.
Dlatego robię postępy. A moja żona mnie goni. Mieszkamy tutaj sobie w tym ośrodku. Polecam. I gdzieś zaraz moja kruszyna się z lasu wyłoni. Zrobiliśmy ponad 5 km z małym haczykiem, że tak powiem. No ale zrobiliśmy tyle, ile moja żona dzisiaj dała radę i ile mogła, ile chciała. Ważne, że zrobiliśmy to razem.